Siema! Zorganizowałem dla Was konkurs na 9 skinów o łącznej wartości ponad 600 zł. Nagrody będą przyznawane jako gratisy do doładowań z moim kodem, czyli Lamianekk. Minimalna wartość doładowania to 2 dolary, czyli 8,40 przeliczając na złotówki. W przypadku otrzymania nagrody otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu swojego konta, a skin zostanie dodany automatycznie do ekwipunku. Dodatkowo przypomnę, że na kanale trwa konkurs na kosę dla losowego subskrybenta. Zajrzyj w film, który znajduje się w drugiej lince w opisie, a teraz zapraszam Cię do oglądania.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemanko, witam wszystkich w ten piątkowy wieczór. Dzisiaj jesteśmy oczywiście na CSGO Skinsie. No i na sam start przypomnę, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajecie 2,10 oraz 10% do doładowania. Dzisiaj przejdziemy sobie do zakładki Handlarz bronią. Mamy prawie 50 tysięcy bananków, więc przeróżne kwoty będziemy sobie tutaj wrzucać albo wydawać, jakby to kto wolał powiedzieć, do handlarza. Na początek weźmiemy sobie, wrzucimy 3500 i dostaliśmy skina za 6 zł. Może wrzucimy dwa razy tyle, czyli 7000 i dostaliśmy skina za dwa razy tyle, to może 14 tysięcy i skin za około 28 zł powinien polecieć. Za 14 tysięcy, nie 1400. No i to tak wiecie, nie jest aż tak proporcjonalne. Może za 2600 spróbujmy. No to już tak w miarę. W następnym odcinku ustrzelimy sobie te maski Majów i popatrzymy sobie, co tutaj nam będzie lecieć. A dzisiaj weźmy sobie jeszcze 2,5 tysiąca razy 3 spróbujmy. 3,15, 3,78 i 3,78. To może po 1500 jeszcze sobie spróbujmy. Złoty 89, 2,81, 2,81, 2,60, 2,18. No całkiem nieźle. Dobra, mamy jeszcze 4600, to spróbujmy sobie po 1150, 2,23, 2,39, złoty 89 i złoty 97. No i mamy 0 bananków.
No nie wyglądało to źle, jak miałbym być szczery. No, szkoda, że nie sprawdziłem, ile kurde mieliśmy na samym początku, bo bym wiedział, ile dostaliśmy z tej skrzynki. No ale dobra, trudno się mówi. Lecimy sobie z pierwszą bitewką za 478 złoty. Gramy underdoga na 4 graczy. Ja tak dość często lubię ostatnio grać underdoga, także go sobie spróbujemy. No i lecimy, cyk. Pierwsza skrzyneczka. Okej, wygląda dobrze. Druga skrzyneczka Lama Cannon też wygląda bardzo dobrze. Przepięknie przy tych uspach wszystkich. No i jeszcze teraz AWP Safari Mesh. No dobra, to jest coś wspaniałego w tym momencie. Różowy skinek, a to same czerwone. No podoba mi się ta bitwa totalnie. Ona tak oddaje. Emeczki też nie trafiam żadnej. Dobra, widzowie. To już będzie pewne zwycięstwo, tylko zobaczmy sobie jaką kwotą. Proszę, jeszcze Hyper Bestia, 5-7 X-Ray emeczka. Same piękne skiny na razie lecą. No i na sam koniec uspik Neo-Noir, który nic nam tutaj nie zmienia. I za 478 zł wygrywamy sobie 1500. Robimy sobie nową bitwę. Ja tak w międzyczasie przypomnę, że osoby komentujące ten film, które załapią się do pierwszej 30, mają szansę na zgarnięcie dwóch skinków. Dzisiaj na streamku rozlosowaliśmy sobie z ostatnich 10 filmów, także kto jeszcze nie widział, możecie sobie sprawdzić na Discordzie, sprawdźcie sobie wasze trade offery, czy to wy nie wygraliście. W drugiej lince w opisie macie konkurs na darmową koskę, no a w trzeciej lince macie stronkę do wymieniania skinów, aktualnie jedna z lepszych na rynku. Nie wiem czemu mi wrzuciło... Dobra, mała awaria była, nie wiem czemu. Tutaj wrzuciło mi profil Nika, ale już cofnęliśmy. No i lecimy dalej z tą bitwą. No fajny uspik, takiego będziemy rozdawać na streamku w poniedziałek, także wpadaj widzu. Co prawda nie Factor New, lecz Field Tested, ale taki sam wygląda na bardzo podobnego. Lecimy sobie 12 skrzynek do końca i liczymy sobie na coś szczęśliwego. Troszkę tracimy 130 zł, ale to jest do odrobienia. Traitorek, bardzo fajny skinek, no ale szkoda, że nie dla mnie. No i teraz może coś... Kurde, tutaj leci ten kałaszek. Ujojoj, Field Tested Star Treku, a ja dropię sobie kałaszka Kartela, który jednak jest w stanie Field Tested, aby... Agentka tutaj leci. No i ciężko będzie, chociaż co prawda wszystko rozstrzygnie się w tej ostatniej skrzyneczce. W tej ostatniej skrzyneczce Royal Case, tak, Royal Case, może polecieć nawet AWP Dragon North, co wątpię, chociaż nie takie skiny trafiałem na takich procentach, także wierzę do końca. Tutaj Zirka i Graven, no niestety Zirka droższa. Tutaj no bot Rosso Safari Mesha, to Niko wychodzi na prowadzenie.
No i patrzymy, jak to się tutaj skończy. Stówka, więc bardzo fajnie, coś odrabiamy. Jakaś fajna emeczka teraz. Hyper Bestia, ale w trzech zrobimy sobie Hyper Bestię. 280, ok, 200 odrobiliśmy. I ostatnia Royal Case'ik. Ojejku, rękawice, ładnie, ładnie sobie dropnął te rękawice Niko. No, nieprzypadkowo może kliknąłem na jego profil. Dobra, zróbmy sobie ostatnią bitwę. Zrobimy sobie na boostowane All-Stary. Cyk. 10 i teraz weźmiemy sobie dwa Yester Mody, Underdog, 4 graczy i to będzie na sam koniec filmu. Ja wam przypomnę, że wchodząc pierwszy link w opisie dostajecie 2,10 oraz 10% do doładowania. Dodatkowo mamy bardzo fajny konkursik na wpłaty dla was. Jeszcze zaraz wam go pokażę przed samym końcem. Na razie przez 2 tygodnie tylko jeden skinek wyleciał, czajcie? Jeden skinek tylko wyleciał z 9, no a wpłaciło 45 osób, także niby nie znamy dnia ani godziny, ale przez 2 tygodnie tylko jednej, o kurde, ale naklejka, ale tylko jednej osobie udało się trafić, czajcie to? No to jest aż niemożliwe. No mam nadzieję, że niedługo zaczniecie trafiać te skiny, bo ja nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. Konkursik wam taki ładny zrobiłem, o kurde. Taki ładny konkursik wam zrobiłem, a tu co? A tu nikt nie wygrywa na razie. A jestem w szoku, że naklejka Fnatic Katowice 2015. Ojej, oj, to też będzie... Nie, dobra, już myślałem. No troszkę kosztuje ta naklejka Fnaticu. Oj, Hellraiser, co on dropi w ogóle? Nie mam pytań. Dobra, niech sobie dropnie coś Adrian jeszcze, bo... O, tam Hellraiser poleciał, to mnie wyprzedził. Dobra, i teraz niech Adrian coś dropnie, bo ja chciałem wygrać na koniec materiału. Niestety chyba nie. No i dobra, sprawdzamy sobie. Yester Mode. No jest to dość ciekawe. Dropimy sobie to samo za 713 i na sam koniec North i SK. No niestety to nam się nie udało, więc ja wam jeszcze na szybko pokażę. Nikt nie wygrał? Nikt nie wygrał. No i mamy tutaj ile? 43 osoby, więc bardzo fajnie. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego wieczoru i do usłyszenia już jutro o godzinie 16. Siemanko!